Kto grał w Assassin's Creed, ten wie, że w serii nie brakuje wrażeń w kwestii świata oraz jego różnorodności. Niektóre lokacje nie zrobiły na graczach wielkiego wrażenia, ale nie brakuje też tych, które zawładnęły sercem fanów. Dziś omówimy 5 lokacji, które na naszej grupie zostały uznane za najlepsze. Bieda, głód, ciała na ulicach i nieustające walki. Tak wyglądał Paryż w XVIII wieku podczas Wielkiej Rewolucji Francuskiej. W 2014 roku twórcy dali nam okazję zobaczyć to wszystko na własne oczy, oddając w ręce naprawdę wiernie odwzorowane w skali 1:1 miasto świateł. Była to pierwsza część z cyklu, w której mogliśmy odwiedzić paryskie zabytki w swojej pełnej okazałości. Pamiętam, jak świat zachwycał się katedrą Notre Dame tuż po premierze i nie ma się co dziwić. Katedra została odwzorowana w najdrobniejszych szczegółach, co początkowo chciano wykorzystać w odbudowie katedry po pożarze w 2019 roku, ale ostatecznie z tego zrezygnowano. Twórcy do budowy świata wykorzystali silnik Anvil Next 2.0. Była to trzecia wersja silnika z 2009 roku, kiedy to po raz pierwszy został użyty w Assassin's Creed 2. Proces tworzenia miasta był bardzo złożony. Twórcom udało się to zrobić po wielu rozmowach z historykami i przeanalizowaniu wielu historycznych ksiąg, czy chociażby zdjęć z internetu, które, jak mówił jeden z twórców, trzeba było układać jak puzzle. Finalnie wirtualnym Paryżem byli zaskoczeni mieszkańcy samego miasta, historycy czy nawet architekci. Wojny, pojednania i zdrady, historie pełne miłości i grozy. Tak w skrócie można opisać podzieloną średniowieczną Anglię, którą mogliśmy odwiedzić w Assassin's Creed Valhalla, która swoją premierę miała dość niedawno, bo w końcówce 2020 roku. Twórcy oddali nam ogromny świat, w którym możemy spotkać wiele historycznych postaci, rzymskie ruiny, zamki, miasta czy malutkie osady. Tutaj, podobnie jak w Unity, wykorzystano silnik Anvil Next 2.0, który pozwala na tworzenie zróżnicowanego, pełnego szczegółów świata. Kościoły w skali 1:1 ukazują swoje piękno w średniowiecznym słońcu, a ogromne twierdze budzą grozę podczas deszczu. W Anglii nie zabrakło również śniegu. Wchodząc do Jorvik mogą wrócić nam wspomnienia z Norwegii, kiedy będziemy szli wąskimi, ośnieżonymi ścieżkami. Na południu zaś spotkamy ogromne klify, które osobiście zrobiły na mnie największe wrażenie podczas zwiedzania średniowiecznej Anglii.
Romanse, wielcy herosi, wojny i piękny grecki świat. To przychodzi mi na myśl, kiedy przychodzi mi mówić o Assassin's Creed Odyssey. Gra swoją premierę miała w 2018 roku i na jej potrzeby ponownie wykorzystano silnik Anvil Next 2.0. Na pierwszy rzut oka można pomyśleć, że Grecja wszędzie wygląda tak samo. Wielu graczy też tak sądzi, ale nic bardziej mylnego. Świat podzielony jest na regiony, które różnią się od siebie architekturą, fauną czy atmosferą. Spacerując możemy napotkać wiele znanych greckich zabytków, które oczywiście zostały wykonane w skali 1 na 1, co może budzić szacunek do starożytnych. Wszak jest nam dane zwiedzić cały Akropol, zobaczyć pomnik Leonidasa czy odwiedzić Wielką Spartę. Świat jest tak duży, że w pewnym momencie może przytłaczać, więc warto zwiedzać go na raty. Bardzo lubię wracać wspomnieniami do Odysei, bo była to jedna z moich największych growych przygód. Morskie fale, bryza, rum i szanty. W 2013 roku po raz pierwszy mogliśmy wejść na pokład kawki kapitana Edwarda Jamesa Kenwaya. Karaiby, bo właśnie tam dzieje się akcja gry, wylądowały u nas na drugim miejscu. Nie sposób przejść obok tej lokacji obojętnie. Malownicze krajobrazy, wysokie fale, rażące słońce czy zagrażający życiu sztorm. To spotyka nas praktycznie cały czas, zostawiając świetne pirackie wspomnienia. W ciągu tych 8 lat od premiery zauważyłem jedno. Karaiby albo się kocha, albo się nienawidzi, bo pływanie statkiem nie każdemu podeszło do gustu. W grze użyto silnik Anvil Next, który po raz pierwszy został użyty w Assassin's Creed 3. Aż chyba wejdę na pokład kawki, by ponownie przeżyć przygody Kenwaya. W 2017 roku, kiedy gracze zaczęli się już powoli niecierpliwić, światło dzienne ujrzało Assassin's Creed Origins. Miejsce akcji gry, czyli Egipt, wylądował u nas na pierwszym miejscu. Osobiście ciężko jest mi się z tym kłócić, bo sam wyczyściłem całą mapę po kilkudziesięciu godzinach. Egipt jest naprawdę bardzo malowniczy, niekiedy stawałem po prostu w miejscu i delektowałem się pięknymi widokami. Świat podzielony jest na regiony, w jednym znajdziemy bujną roślinność, w drugim będziemy mieli okazję przechadzać się po ulicach pełnych ludzi, a w trzecim samotnie możemy zwiedzać gorącą pustynię. Myślę, że w tym świecie każdy znajdzie coś dla siebie. Osady, miasta, morza, pustynie, ogromne klify, piramidy. To trzeba po prostu zobaczyć. W grze użyto silnika Anvil Next 2.0 i wszystkie zabytki zostały wykonane w skali 1 na 1. Egiptem kończymy dzisiejsze nasze zestawienie. Ubisoft może i zalicza wpadki ze swoimi grami, ale jednego im nie można odmówić. Światy robią rewelacyjne. Czasami może i zbyt duże, ale myślę, że widoki to wynagrodzą. Nic tylko czekać na kolejną część i kolejną dawkę świetnych lokacji, ale to pewnie nie prędzej niż w 2022 roku. Tymczasem ja się z wami żegnam i pamiętajcie, nic nie jest prawdziwe, wszystko jest dozwolone.